Okazuje się, że internet na wsi jest teraz tak niezbędny, tak potrzebny, niemal jak woda, gaz, energia czy kanalizacja ściekowa. Dzięki pasji wielu ludzi działających właśnie w tej branży na wsi można było zbudować sieci dostępu do internetu, najczęściej radiowe, które zaspokajają te potrzeby podstawowe, potrzeby korzystania z internetu. Natomiast wydaje się, że jedynym punktem, miejscem, do którego te sieci muszą dotrzeć, dojść, to są tak naprawdę prawdziwe sieci szerokopasmowe zbudowane o światłowody, bo dopiero taka struktura pozwoli świadczyć usługi nie tylko te podstawowe, wymagane dzisiaj, ale te, które pojawią się w przyszłości. Przede wszystkim obraz, wizja, telewizja na żądanie, czy wideo na żądanie, telewizja kablowa. Zacząć trzeba od tych rzeczy najprostszych, od najprostszych rozwiązań technicznych, ale doprowadzić do tego, żeby w przyszłości można było zaspokoić wszystkie usługi transmisyjne.